Hej, cześć, witajcie, z tej strony Diablo. Jesteście na moim kanale i witam was wszystkich w pierwszym odcinku na moim kanale z serii The Foresta. Zapraszam do oglądania.
Chyba o czymś zapomniałeś, Dawid.
Co?
No ale powiedzieć, z kim nagrywasz, to co?
A dobra, jeszcze nagrywam z takim Liptim, taki lisek, no. I co, zaczynamy?
Zaczynamy, ja już jestem.
No to fajnie, okej. Klikam książkę.
Ja już zbieram.
No for Timmy. Bierz tę książkę, jeszcze się najedz przed odlotem, bo będziesz później tego żałował.
Gdzie ta książka jest?
No schował do kieszeni w dupie.
O.
O!
A bo ty jeszcze masz kapsułkę.
Panie, jak mi się ekran trzęsie, to jest mało powiedziane.
To żeby coś, ale właśnie wyciąłem. Zdjąłem ubrania z babki, która tutaj leżała, co nie?
Co?
Zdjąłem ubrania z babki, która tu leżała.
A ty już zacząłeś grę?
No?
What chuju. Mi dopiero syna porywają.
Załadował mnie wiele szybciej niż ciebie. No widzisz. Ja już zbieram rzeczy tutaj na zewnątrz.
Mhm.
Kamienie, nie kamienie. O, cześć.
Kurde. No depta po mnie jakiś debil. Widzicie, no co ja mam zrobić, no?
Gin, gin.
No ty kurwa ty, życie mi schodzi.
<laughs>
Ty chuju.
Dobra. Ej, family friendly content, proszę nie przeklinać.
Co, Family Friendly? Robimy taki kanał?
No a co? Czemu nie? Dobra, gdzie są walizki?
O Jezu.
Tu są walizki. Jak się pojawiłeś, to się pojawiły walizki.
Czekaj, ja muszę sobie...
Znalazłem jakieś kawałki materiału.
Techno, światło, technika, rozgrywka.
Alkohol znalazłem, możemy się upić. Patyk. Znalazłem patyk.
O.
Pobij tą babkę, co tutaj leży, to będziesz mógł z niej zdjąć ubrania. Przynajmniej ja mogłem.
Każdy może.
To zajebiście.
No kurde, mógłbyś tak, nie wiem, z przyzwyczajenia nie zaczynać od okradania kogoś.
To.
Jezu, język mi się plącze.
Ja muszę sobie przyciszyć troszeczkę grę.
Ech.
Display, graphics. Tutaj nie ma chyba opcji, żeby przyciszyć audio. Gameplay tu będzie.
Mikrofon.
O ty, nad tobą widzę taki wskaźnik, jakbyś korzystał z tego.
Dobra.
Z inwentory. A dobra.
Jest dobrze. Możemy lecieć. Ja już patyków mam max, więc wiesz.
Chilla.
Dobra. Więc tak, rozbiliśmy się na jakimś zadupiu. Mamy siekierę, która nawet chyba nie ma zdjętego zabezpieczenia z siebie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak to wygląda.
Nie wiem, mi się wydaje, że ma. Chcesz dotknąć? Czekaj. Chodź, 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 chodź. Dotknę na tobie.
Nie, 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 nie.
Chodź, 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 chodź. <laughs> Dobra.
Na chwilę mogę jakoś wystawić rękę?
Nie. Słuchaj.
To się otwierało ekwipunek, tak?
Mam krótkofalówkę. I?
Wow.
Pod I. Ej, ekwipunek jest pod I.
O, dobra, dzięki.
Mam patyk.
Czekaj, jak to się robiło? Trzeba było chyba... A masz kijem.
A ja mam kija, a ty nie.
Mam kija. Czekaj, jak się robiło dzidę?
Dobra, chwila.
Właśnie, mam! Dzidę mam. Mogę nią rzucić? Chyba mogę. Chyba nie będę takim chamem. Ja mam napoje. Co coś skraftował, powiedz mi. Troszeczkę brudny jestem, powinniśmy się wykąpać.
Dobra. Mam plan. Najpierw się musimy zorientować w terenie. Co ty na to?
No dobra. Padłem patyk z ziemi. Wziąłem drzewo. Co ty robisz?
Poluję na wiewiórkę. Ale coś mi nie wyszło.
Słaby w to jesteś.
Chodź tu, mała. Ty! Trafiłem? Tak, trafiłem!
Chyba tak. Ciekaw jestem, czy skopiowaliśmy mięso. Nie, ukradłeś.
A, moje. Nie twoje, bo moje, bo moje i tylko moje.
No dobra, ale ja mam coś lepszego od ciebie.
Co, skórę? Skórę z wiewiórki?
Nie. Nie.
Dobra, wiem, gdzie jesteśmy.
Czekaj, idę walnąć sarnę głową wiewiórki.
A. Dobra, słuchaj. Wiem, gdzie jesteśmy.
Dawid, chodź tu pomóż, mi biję sarnę! Dawid, pomocy!
Nie będę ci pomagał w zabijaniu sarny, bo ja już swoją utłukłem.
A jeszcze... No ale pomógłbyś mi, no bo ja nie mam broni wyciągniętej, ja biję głową wiewiórki.
Pomóż, Dawid.
Nie.
Pomóż, Dawid.
Ale ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś?
W lasku gdzieś. Nie mogę za bardzo spojrzeć.
Nie wiem, czy ty wiesz, ale ta gra nazywa się The Last, nie?
Cofnąłem się gdzieś tam, skąd widzę cię, ja cię widzę.
O, tutaj jest moja włócznia. Dobra, jestem cały we krwi.
A to raczyłbyś mi pomóc?
Teraz?
Tak. O, zabiłem ją już! Dobra.
Brawo. Ja też już.
Zabiłem sarnę głową wiewiórki, mam już nazwę na...
Dobra, chodź stąd, bo to nie jest dobre miejsce na obóz.
Dobra, czekaj, bo mam tego. Mam upgrade'a, teraz mam głowę sarny.
Brawo, chodź stąd, to nie jest dobre miejsce na obóz.
Tutaj coś ciekawego?
Poza tym, że tutaj jest takie jedno drzewko, gdzie się kanibale spełnią, to nie. To nie jest dobre miejsce na obóz.
Gdzie jesteś, Dawid? Dawid.
Poluję na jaszczurkę.
Chcę ci pokazać głowę mojej sarny, którą utłukłem głową wiewiórki.
Brawo ty, jestem z ciebie dumny. No! O ty chuju, uderzyłeś mnie.
Dobra, dobra, tak serio to. Czy ty we mnie rzuciłeś kamieniem?
Nie?
<laughs> Ty chamie.
No wy to widzieliście.
Chodź, zbieraj rzeczy, zbieraj rzeczy. Kto we mnie rzucił kamieniem?
Kanibal.
Tu są walizki, chodź.
Where?
Tu gdzie jestem. Rozumiem, że jestem taki brzydki, że nie idzie na mnie patrzeć, ale bez przesady możesz się tu spojrzeć.
No dobra, ale mógłbyś nie kraść mi wszystkich walizek, bo w tych, nie wiem, są takie jakieś różne leki, a ja też chciałbym sobie coś pootwierać.
Taśma Nie ma kontentu na YouTube.
Nie ma kontentu.
Wszystko moje. Tak.
Kurwa, same szmaty mi zostawię.
<laughs> Dobra, chodź, niszczymy te słupy, bo z nich lecą różne materiały. To niż tamto nie zniszczy te.
Ogólnie to chciałbym jeszcze powiedzieć, że
Idziemy od razu po ten? Po odtwarzacz ten cały?
podtwarzacz...
W tamtą stronę był.
Czekaj, czekaj. O, nine, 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 nine.
No ten do muzyki.
Wiem, gdzie my jesteśmy, wiem, gdzie my jesteśmy, w drugą stronę, w drugą stronę. Tam się często mutanty spełnią. A na początku gry mierzyć...
Okej. A ja sobie zjem nuggetsa na odcinku.
Brawo ty.
Mów za siebie content.
Content, tak. A, żeśmy się w tak dupnym miejscu po prostu rozbili.
W dodatku jaki pyszny content.
Dobra, nie sprintuj, nie sprintuj, nie? Słuchaj, żeśmy się rozbili w tak do dupy miejscu.
Jestem trochę głodny i chce mi się pić. Trzeba by było coś wypić.
Ale nie jedz tych jagódek. One są białe.
O, zjem te jagódki.
Są białe!
No i co z tego? Lubię białe.
Ty rasisto.
Jak idziesz, to się patrz w ziemię i klikaj E, może podniesiesz coś, czego nie ma. O, dzwonią do mnie, nie odbieram po na odcinku. Albo że zrobimy szybkie cięcie.
Nie. Te walizki są moje, tamte były twoje. Te są moje, te są moje.
A ty wiesz, że one są dzielone i tak na dwie osoby.
No tak, ale druga osoba dostaje tylko szmatki.
A. No nie wiem, ja dostałem hajs.
No bo ja go nie zabrałem, a ja...
Dostałem leki. A, to ja tobie kradnę.
No.
To wyjaśnia.
Tam są kontenery.
No do nich warto pójść, tam jest elektronika.
Tak. Na bomby.
Mhm.
Czekaj, słońce zachodzi, czy co? Czy mi się tak tylko...
Bawimy się w World Trade Center.
Masz tutaj płytki.
Jak to się nazywało? Circuit Board. W ogóle jest ta gra po polsku, bo ja mam po angielsku ustawioną.
Ja mam po polsku.
Jak to zmienić?
Najprawdopodobniej w ustawieniach.
Gameplay.
Czekaj, ja zaraz wracam.
Mam. Znalazłem. Skin, chiński, koreański, Deutsch, kolejny jakiś język, którego już nie znam.
Okej.
EB stary chiński. Polskie! Super.
Chodź, tutaj jest mięso z żółwia.
Moje ulubione. A ma w sobie słomki?
Tak. Weź skorupę.
Ma w sobie te.
Ło! U ciebie też to tak wylądowało?
Pa! No i już.
A, podwójny.
Bo mi moja skorupa mi odleciała, muszę nową wziąć.
Właśnie wiem, widziałem. Dobra, chodź, bo się już ten ciemno robi, a my nawet nie mamy jak ten, zapisać gry.
No czekaj, nie podniosłem jeszcze elektroniki całej. Coś tutaj jest jakiś rysunek. Czemu mi nie powiedzieli, żebym podniósł rysunek?
A, no tak, rysunek zapomniałem, bo to jeszcze w tym kontenerze jest taki rysunek, nie?
Tak, znaczy rysunek, taki wpis jakby co w tych kontenerach jest, można powiedzieć.
Tak, taki rysunek do dupy. W sensie, nie, to jest ten chyba lista pasażerów czy coś.
Mhm.
Nie wiem, co to jest, jakiś spis kontenerów.
Jakiś kawałek papieru. Papierosy z tego będą, więc się nadaje.
Ty.
Dobra, słuchaj. Ogólnie to jesteśmy trochę w dupie.
No.
Bo to nie jest dobre miejsce na obóz. To naprawdę nie jest ani krzty dobre miejsce na obóz.
Ja sobie zrobiłem jaszczurkę, żeby mieć trochę armora.
Brawo ty.
Brawo ja. Może się osiedlimy tam, gdzie kiedyś się osiedliliśmy.
Wiesz co, to będzie bardzo dobry pomysł.
No ale tym razem w takim miejscu, żeby drzewa nie były zbyt blisko ścian. Jak ktoś nie wie, o co chodziło, nikt nie wie, to
Inaczej, ja znam tą mapę praktycznie na pamięć, ale tutaj widzę, że na podglądzie na OBS-ie mam strasznie ciemną grę.
może zmienić w ustawieniach gry.
Czekaj.
Też zobaczę. U mnie jest bardzo ładna grafika. Wszystko ładnie widać.
Zapalniczka pod którym była? Pod E?
Chyba L.
L?
F może. L, L, L.
O. Dobra. No to macie światło.
O, il. Nie wiem dlaczego, ale ten znaczek z zapalniczki przypomina mi bardzo jakąś markę.
Mi też. Chyba Stihl albo Husqvarna.
Łota! Sarenka! Sarenka, chodź tu.
Człowieku, masz już mięso!
Ją walnąłeś. Tutaj jest dużo małych kamyków, zbieraj je po drodze.
Może to by było całkiem dobre miejsce na bazę.
O, jagody, jagody niebieskie.
O kurwa, kanibale.
To ty baw się z kanibalami, a ja sobie zjem jagody. Moja postać czuje się bardzo dobrze po tych jagodach.
Ej, kucaj, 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 kucaj.
Jeden kanibal już wie, gdzie jestem.
Jesteś idiotą, spieprzamy. Albo w sumie nie, czekaj, to jest dobre miejsce, tam jest woda. Jesteśmy no, dobra, trochę daleko. O kurwa.
Oberwał. Walnąłem cię chyba przez przypadek.
Tak.
Dokończyć go.
Dobra, już go wykończyłem. Gdzie jest ten drugi? Uważaj, garda, garda, garda.
Czekaj chwilę, bo dzwonią do mnie ciągle, a mi to przeszkadza.
Tam jest sarna.
Chyba to był jedyny. O, ja go chciałem zabrać.
Dobra. Aaaa!
Szop. Czekaj, chyba szopa słyszałem. To był ptak tylko.
Kurde, nie mam kompasu i nie wiem dokładnie gdzie iść, się zgubiłem. Dobra, jebać batonik, soczek.
Wiesz co, tak na oko, bo nie jestem pewien, ale strzelam, że jesteśmy w lesie.
Chyba wypuść to, wypuść to gówno.
Dobra, biję tą. Pomóż mi ją dobić. Ała, oberwałem. Mam z ciebie.
Ty też mnie uderzyłeś. Dobra, chwila.
Zabierz to ciało i lecimy. No chyba, że chcesz ognisko zrobić i szybko spalić te trzy ciała.
Chwila, kurwa, jak się ten budowało coś?
M chyba.
Nie, pod B.
B, dobra. Kto robi ognisko?
Dobra. Ja.
A jak anulować ognisko? Dobra, ST. Ja zapalę. Dobra, głodny jestem, jak nastawić jedzenie?
I bierzesz steka do ręki.
Czekaj chwilę, muszę napisać do mojej mamy.
O. Ej, ale nie wolno czegoś takiego mówić. Ła, a ten, podpaliłem się, podpaliłem się, podpaliłem się, podpaliłem się, podpaliłem się.
Wytnie się. <laughs> Wow.
O ty, ale to dużo bije.
Co?
No to podpalenie.
Dobra. Kości. Moje, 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 wszystkie moje. No a teraz jedzenie trzeba założyć.
Ja już założyłem. Dobra.
Gotuję trochę więcej tego mięsa.
O, shit.
Co?
Jesteśmy koło kanionu.
Wiem, gdzie jesteśmy.
Nie wiem, czy to widać dokładnie na OBS-ie, ale... Jesteśmy koło kanionu. Dlaczego włożyłeś tam aż tyle mięsa?
Nie wiem, dawno nie grałem w tą grę, myślałem, że mogę je zabrać z ogniska.
Ale wiesz, że jak będziesz dużo żaru, to ci się ten... kondycja zniszczy. Tak jak w prawdziwym życiu, nie?
Dobra, to co? Zostawiamy to mięso?
Tak. No zniszczyłeś ognisko? Ja pitole, człowieku.
To co, raszujemy grę do kanionu. O, sarenka! Abyś uciekł. Moja sarenka.
Nie chciałbym ci nic podpowiadać, ale jeżeli zrobisz sobie włócznię, nawet taką z patyka, taką drewnianą, nie?
No mam ją.
I rzucisz nią w sarnę, to ona jest na jednego hita.
Warto wiedzieć. Czujesz pragnienie. Muszę się czegoś napić, Dawid.
Mhm.
Dobra, widzę ten zimowy biom. Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ja też wiem, gdzie jesteśmy.
Ej, Dawid, a poczekałbyś na swojego kolegę?
Nie. Żartuję, już czekam tutaj na kamieniu.
Chodźcie tutaj, króliczki!
Ty na króliki polujesz, człowieku.
No królik się ze mną bawi w kotka i myszkę.
Mamy już 20 minut odcinka. Powinien...
Serio?
No.
Rzeczywiście, 25 i kończymy.
Nie. Dobra, ja powoli zamarzam.
Ty zamarzasz.
Już nie.
Dobrze. Mnie się kąpałeś beze mnie.
O, żeż ty człowieku teraz kompletnie...
Tędy, tędy, przez kamienie, przez kamienie.
Gdzie, kurde? Panie, ja nic nie widzę. Dosłownie mam strasznie ciemny obraz. Idę na ślepo.
Pewnie ja mam zwiększony kontrast monitora, dlatego u mnie na nagraniu wszystko widać.
O, coś teraz.
<coughs> O Jezu.
Chwila.
Wszyscy w komentarzach piszą na zdrowie lipki.
O, teraz coś... Ty. Tutaj coś widać, a tam już nie.
Okej, miłego, ja idę przez kamienie.
A ty idziesz tam, gdzie wtedy budowaliśmy bazę?
Tak mi się wydaje.
Tak, idziesz dokładnie tam.
Kamień, ale jestem po drugiej stronie.
Idę za twoim wskaźnikiem na ślepo. Dosłownie widzę tylko jakieś kontury kamieni.
Możemy za mały kontrast ustawiony.
Najprawdopodobniej, ale taka jest większa.
Szukamy jakichś jagódek, pamiętam, że w tych okolicach było ich mnóstwo.
Jezu, ja myślałem, że sarna jest już kanibalem.
Trochę mi ciebie ścina na odcinku. Dlaczego te sarny są takie krwawe? Mam też żółwia.
Mam sarnę, zabiłem sarnę.
Ja walnąłem żółwia tym. Kijem.
Jezu, to był ptak. No teraz się jakoś tak jaśniej zrobiło, chyba na księżyc wyszliśmy.
Możliwe. Udało się. Nauczyłem się chyba korzystać z dzidy w tej grze. Mam głowę. O, jest zajebista ta głowa. Gdzieś uważaj, jak ścinasz krzaki, bo tu gdzieś mogą być krzaki z jagódkami.
Walizki tu są.
Tak.
Chyba też gdzieś strzały były, co nie?
Tak właśnie to tutaj.
Tam jesteś. W zupełnie innym miejscu.
No.
Kradu, kradu. Cały jej. Lecimy dalej.
No co, znowu tutaj budujemy?
Możemy. Dobra, bo to już jest 23 minuty odcinka, ja bym już kończył, nie sądzisz?
Wiesz co? No w sumie znaleźliśmy miejsce, gdzie się chcemy budować. Dobra. No to dziękuję wam wszystkim za oglądanie odcinka mnie i Liptiego.
Bójcie Liptiego!
Tak, subujcie Liptiego i subujcie mnie. Przypominamy też o łapkach w górę. Zapraszamy też... Co ty robisz?
Ja nic, nie zwracaj na mnie uwagi.
Dobra. Ja z Liptim małpką, albo jak to woli Liptim liskiem. Aha. Się żegnamy.
Z Liptim małpką!
Orzesz ty.